W dzisiejszym odcinku porównuję dane liczbowe dla grypy i COVID-a, po to, by odpowiedzieć na pytanie, które pojawia się w wielu komentarzach, w wielu miejscach. Czy COVID to taka trochę inna grypa? Zapraszam. Po ostatnim filmie na temat długookresowych czy późnych skutków COVID-19 pojawiło się sporo pytań, a czasami nawet wprost wykrzyczanych sugestii, że wirus, z którym teraz walczymy, jest porównywalnie groźny do wirusa grypy, a to, co obserwujemy, jest zwykłą paniką medialną, którą ktoś nakręca. No więc postanowiłem poszperać i porównać dane. Po pierwsze, może mam zbyt mało rozbudowaną wyobraźnię, ale trudno mi sobie wyobrazić, że większość rządów na tym świecie dało się zrobić w konia z powodu wirusa, który niczym nie różni się od sezonowej grypy. No ale brak wyobraźni albo szczupła wyobraźnia nie może być dowodem, więc zacząłem sprawdzać i liczyć. Już na wstępie muszę zaznaczyć, że niemal wszystkie dane, którymi będę się posługiwał w tym materiale, pochodzą ze Stanów Zjednoczonych. Nasze dane są zbyt chaotyczne i czasami brakuje w nich dyscypliny. Zanim zacznę, chcę też Was poprosić czy zaprosić do subskrybowania mojego kanału. To jest, a często to pytacie, w sumie najlepsza pomoc w rozpropagowaniu treści, które na kanale umieszczam. Subskrypcja i udostępnianie. Podeślijcie ten materiał znajomym, którzy mają wątpliwości co do tego, co wokół nas się dzieje. Ja też mam te wątpliwości i właśnie dlatego szperam i sprawdzam, przeliczam i podaję dalej. Jak zawsze, i to już jest ostatnie ogłoszenie, źródła, na których się opierałem, zamieszczam w opisie do tego filmu. Współczynnik śmiertelności, o który często pytacie, czy który często porównuje się pomiędzy COVID-em a grypą, jest tylko jednym z parametrów, który finalnie decyduje o tym, czy jakaś choroba jest groźna, czy nie. Są znane choroby, których śmiertelność wynosiła nawet kilkadziesiąt procent, a umierały na nią setki ludzi, a nie miliony. Dużo zależy na przykład od tego, jak szybko patogen, czyli bakteria albo wirus, się roznoszą. W porównaniu z grypą COVID ma wyższy wskaźnik śmiertelności, ma znacznie wyższy wskaźnik hospitalizacji. Zakupy respiratorów, dramat lekarzy, którzy musieli decydować, a być może znowu będą musieli decydować, kogo podłączyć do respiratora, nie były zmyślone. Przy grypie, która występuje sezonowo, takich dramatów przecież nie było. COVID łatwiej się roznosi, w przypadku covidowców całkiem spora grupa przechodzi infekcję bezobjawowo, to dobrze dla tych osób, ale źle dla reszty, bo w zasadzie uniemożliwia odgrodzenie tych, którzy zakażają od tych, którzy są jeszcze zdrowi. Stąd tak ważną rzeczą jest noszenie maseczek. Póki nie zrobię testu, nie mogę być pewien, czy sam nie jestem zagrożeniem na przykład dla starszych rodziców, czy dla sąsiadki, którą spotykam w sklepie. Zgodnie z danymi osoba zakażona koronawirusem statystycznie przekazuje go 2,5 Osobom, podczas gdy chorujący na grypę średnio 1,3 osobom. W praktyce znaczy to, że po 10 cyklach w przypadku COVID-19 mamy około 2000 zakażonych, a w przypadku grypy około 60 osób. Ponadto w przypadku grypy moment pojawienia się pierwszych objawów średnio wynosi 2 dni, w przypadku COVID od 5 do 12 dni. W 2 dni napotkamy znacznie mniej osób niż w ciągu 5 albo 10. Jest jeszcze coś. SARS-CoV-2 wydaje się być wirusem znacznie mniej sezonowym niż wirus grypy, a to robi sporą różnicę. I najważniejsze, na grypę istnieje szczepionka, która spowalnia rozprzestrzenianie się wirusa, a u osób, które się nim zakażą, albo pozwala go zwalczyć, albo przejść chorobę łagodniej. W przypadku COVID szczepionki ani terapii nie ma. To teraz liczby. W Journal of the American Medical Association, link w opisie, kilka tygodni temu opublikowano artykuł, z którego wynika, że zgony covidowe są od 10 do 44 razy częstsze niż zgony spowodowane sezonową grypą. Ten duży rozstrzał wynika z tego, że dane pochodziły z pierwszych 3 miesięcy epidemii oraz z tego, że w różnych stanach obowiązują różne zasady, jeżeli chodzi o zgłaszanie przyczyn zgonu. Autorzy publikacji nie mają jednak wątpliwości, że COVID jest znacznie bardziej śmiertelny. Jednym z głównych powodów może być to, że nie wiemy, jak COVID leczyć, bo to nowy wirus. Problem dotyczy samego leczenia, ale także radzenia sobie z powikłaniami. O nich właśnie zrobiłem poprzednie wideo. W Stanach Zjednoczonych od lutego do dzisiaj zarejestrowano około 220 tysięcy zgonów spowodowanych COVID-em, a jeszcze nie ma pełnego roku od pierwszego przypadku. Z powodu grypy śmierć ponosi zwykle od 25 do 60 tysięcy osób. Sezon 2017-2018 był w USA wyjątkowo trudny dla chorujących na grypę i zmarło wtedy 62 tysiące osób przez rok. Dla porównania 220 tysięcy osób przez COVID przez 8,5 miesiąca. Dzisiaj, gdy porównuje się całkowitą liczbę zgonów do całkowitej liczby osób z wirusem, ten współczynnik dla COVID w USA wynosi od 0,4 do 1,5%. Dla grypy ten współczynnik wynosi 0,1, czyli od kilku do kilkunastu razy mniej. Te dane procentowe nie mogą być bezkrytycznie uznawane w każdej części świata, bo zależą na przykład od wieku populacji, jakości opieki zdrowotnej, ilości chorób współistniejących. Ale różnica pomiędzy współczynnikiem śmiertelności grypy i COVID-a nie jest mała, wynosi, jak powiedziałem, od kilku do kilkunastu razy na niekorzyść COVID. Podobnie oszacował różnicę śmiertelności pomiędzy grypą a COVID-em profesor Piotr Rieske Diagnosta laboratoryjny i szef Zakładu Biologii Nowotworów na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi. W opracowaniu, które opublikował portal biotechnologia.pl, profesor Rieske prześledził dane statystyczne przy dokonaniu pewnych założeń i oszacował, że w wszystkich grupach zainfekowanych z objawami i bez COVID-19 był w Stanach Zjednoczonych minimum kilkanaście razy bardziej śmiertelny od grypy. Link do całego artykułu znajdziecie w opisie. SARS-CoV-2 to wirus, który bardzo szybko się rozprzestrzenia. To powoduje, że nawet najlepszy system opieki zdrowotnej jest wysadzany w powietrze. Z grypą jest inaczej, ona rozprzestrzenia się wolniej, częściowo dlatego, że taka jest charakterystyka tego wirusa, a częściowo dlatego, że szczepionka przeciwko jakiejś chorobie powoduje wolniejsze tempo jej rozprzestrzeniania się. Ponadto COVID w przeliczeniu na 100 tysięcy chorych wymaga częstszych hospitalizacji niż grypa. Porównywałem dane amerykańskiego CDC, czyli Center for Disease Control and Prevention, czyli Rządowe Centrum Kontroli i Prewencji Chorób. Średnio w latach 2017-2019 z powodu grypy na 100 tysięcy chorych hospitalizowano 1,3 osoby. W przypadku COVID-a w roku 2020 to już było około 26 osób, czyli około 20 razy więcej. Co więcej, ci, którzy lądowali w szpitalu z grypą, nie wymagali tak często jak pacjenci covidowi łóżek na intensywnej terapii, nie potrzebowali tak często wspomaganego oddychania. Widzicie już, skąd bierze się problem z niedoborem respiratorów? Tym bardziej, że nie tylko więcej osób ląduje w szpitalu z powodu COVID, ale też dłużej muszą tam przebywać, wymagają więcej sprzętu i większego zaangażowania lekarzy i pielęgniarek. Dokładnie 100 lat temu, od 1918 do 1920 roku przez świat przeszła jedna z najstraszniejszych epidemii, czyli grypa hiszpańska, hiszpanka. Zabiła około 50 milionów osób. Jak ma się ona do COVID-19? Znowu najlepiej porównać dane z USA. U nas danych z tamtych czasów, te dane są bardzo wątłe. Nie chcę wchodzić w detale tego badania, możecie je znaleźć w oryginalnej publikacji badaczy zgromadzonych wokół Harvard Medical School, a ta publikacja była opublikowana w Journal of the American Medical Association, podlinkowane jest w opisie. Jak wypada to porównanie Hiszpanki z COVID-em? Zaskakująco i to bardzo. Wzięto pod uwagę ten sam okres i to samo miasto, Nowy Jork. W 1918 roku od marca do maja, to był szczyt zachorowań, z powodu Hiszpanki zmarło tam 31 600 osób. Na COVID w tym samym czasie, w tym samym mieście 33 500 osób. Tamten Nowy Jork miał 5,5 miliona mieszkańców, dzisiejszy ma 8,3.
Co ciekawe, z powodu Hiszpanki ogólna liczba zgonów w tym okresie wzrosła prawie trzykrotnie. Dzisiaj z powodu COVID-u wzrosła czterokrotnie. Okazuje się, że z powodu Hiszpanki zmarło nieco więcej osób na 100 tysięcy mieszkańców niż z powodu COVID-u. Ale to z powodu COVID jest większy wzrost śmiertelności niż z powodu Hiszpanki. Czyli w liczbach bezwzględnych Hiszpanka wygląda gorzej, ale w liczbach względnych większe spustoszenie robi COVID-19. Ten pozorny paradoks może się brać stąd, że dzisiaj generalnie jesteśmy zdrowsi niż wtedy, a lekarze mają więcej narzędzi, by nas leczyć. I wtedy i dzisiaj nie mieliśmy szczepionki ani terapii. Porównywałem te dwie pandemie po to, by pokazać, że liczbowo są one do siebie bardzo podobne. Łączy je jeszcze jedno. Wtedy mocno ograniczano transmisję wirusa przez bezwzględne przestrzeganie noszenia maseczek i stosowania higieny. Uważajcie na siebie. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie.